Na początku listopada 1918 roku Polska nie zdążyła jeszcze znaleźć się na mapach Europy, a już musiała toczyć bój o wygląd swoich przyszłych granic. Walki rozpoczęły się na wschodzie, gdzie kosztem naszej ojczyzny miała powstać samodzielna Ukraina. Problem w tym, że takie państwo nigdy nie istniało, dlatego walka o jego byt była szokiem dla Polaków. Wielu z nich chwyciło jednak za broń, a wśród nich byli również nieletni, których nazwano Orlętami Lwowskimi. Dzisiaj Lwów kojarzy się dzieciom z czekoladą od znanego oligarchy i byłego prezydenta Ukrainy, Poroszenki. A ciekawe, co dorośli sądzą o Ukrainie. Co wiemy o naszych wschodnich sąsiadach? Jakie mamy o nich zdanie? Tego dowiemy się już za chwilę w kolejnym odcinku z serii Co sądzimy o. O, a ja tu coś wygrałam. Wycieczkę do Donbasu. Dzień dobry. Mam takie jedno proste pytanie. Co Państwo sądzą o Ukraińcach? Jacy oni są?
To zależy. Mam jedną koleżankę Ukrainkę, która jest naprawdę bardzo, bardzo fajną, przyjazną osobą. Ale są też tacy, którzy na przykład pracują, ale udają, że nie rozumieją nic.
Mhm. Czyli ma Pani jakieś takie doświadczenia osobiste w kontakcie z osobami z Ukrainy, tak?
Tak.
I jak to wygląda? Czy można się łatwo dogadać właśnie z osobami z Ukrainy? Jak to wygląda?
Ja znam to środowisko z branży produkcyjnej, że tak powiem. W branży produkcyjnej pracuje sporo Ukraińców. Przeważnie ci, którzy przyjeżdżają z Ukrainy, w ogóle nie rozumieją nic po polsku. Także bardzo ciężko jest się z nimi dogadać.
Jakie Państwo mają zdanie o Ukraińcach? Jacy oni są?
Normalni.
Z tych, co znamy, to w porządku.
No właśnie, znacie Państwo jakichś Ukraińców i jak w kontaktach międzyludzkich?
No dobrze. A szczególnie mi się film podoba właśnie ten o tych Ukrainkach w telewizji, który leci.
Mhm.
No.
Wiem, o jakiej Pani mówi.
A teraz oglądamy piękny film Zniewoloną, to już w ogóle jesteśmy zachwyceni.
Zniewolona. No, znaczy ja tak sobie, no, filmy są jak filmy, no nie?
Nie, no.
I ktoś je kręci, żeby kogoś po prostu zadowolić.
A Ukraińcy normalni ludzie jak my, no pewnie, że ich jest teraz tutaj u nas trochę dużo, już widać to wszędzie. No ale taka jest potrzeba chwili.
Co państwo sądzą o narodzie ukraińskim? Jacy to są ludzie?
Może żona niech się wypowie. <laughs> Ja nic nie sądzę.
Ale pod jakim względem? No nie wiem.
Może ma pani jakieś doświadczenie? Czy może pani zna jakichś Ukraińców?
No tak w sumie nie bardzo, także chyba nie pomogę.
A jakieś takie pierwsze skojarzenie?
No myślę, że tacy sympatyczni dosyć ludzie, pracowici przede wszystkim. No tyle.
Co pan sądzi o Ukraińcach? Jacy oni są?
Wydaje mi się, że nie są bardzo różni niż my. Pracuję z wieloma z nich. Bardzo dobrze się z nimi współpracuje. Pochodzimy z tej samej grupy jakby etnicznej, więc są super.
W kontaktach takich międzyludzkich?
Jak najbardziej, tak. Są godni zaufania, ciężko pracują, mają swoje ambicje. Jak najbardziej.
Co pan sądzi o Ukraińcach? Jacy są Ukraińcy? Jaki to jest naród?
Przede wszystkim słowiański, dla Polski zdradziecki.
Dlaczego?
Wyodrębnili swoją własną kulturę i osłabili Rzeczpospolitą w XVII wieku. Przez to doprowadzili poniekąd do rozbiorów polskich. Dla mnie Ukraińcy w Polsce to głównie banderowcy. Dziękuję.
Co pan sądzi o Ukraińcach? Jaki to jest naród?
No w miarę dobry.
Ma pan jakiś kontakt z Ukraińcami? Zna pan jakiegoś Ukraińca?
No, zatrudniłem teraz pracownika Ukraińca.
Jacy to są pracownicy?
No, nie za bardzo, tak jak Polacy.
Jednak Polacy lepiej pracują?
Lepiej, lepiej.
A jakie takie skojarzenie pierwsze z narodem ukraińskim?
No, nie za bardzo pozytywne.
Mhm. Dlaczego?
No, słabi są w pracy, słabi. Nasi lepsi są pracownicy.
Jakieś takie pierwsze skojarzenie, jeżeli chodzi o naród ukraiński?
Trudno mi powiedzieć, ale są sympatyczni chyba. Nie spotkało nas nic nietypowego i jakiegoś nieprzyjemnego.
Jakie są cechy ludzi, którzy mieszkają na Ukrainie?
No, cechy narodu, to znaczy trudno powiedzieć, jak znam, jak tu przyjeżdżają, to są pracowici, bo mogą więcej na przykład, bo to u nich albo pracy nie ma, albo mało płacą, no to oni jak wyjadą do Polski czy gdzieś do innego kraju, to żyją po prostu, starają się uczciwie zarobić na życie i są bardzo pracowici, są bardzo grzeczni, szybko się integrują, w Polsce się integrują, bo język jest podobny, dla nich prosty jest, łatwo się nauczyć, a w zachodniej Ukrainie wszyscy mówią po polsku.
Co państwo sądzą o Ukraińcach? Jacy oni są?
Są.
Normalni.
Normalni.
A jakieś takie pierwsze skojarzenie, jeżeli chodzi o naród ukraiński?
Inny język.
Inny język.
Kuchnia dobra.
Może jeszcze jakieś, może państwo znają jakiegoś Ukraińca, jakąś osobę z Ukrainy?
Tak, znamy.
I jak w kontaktach międzyludzkich?
Bardzo dobrze, tak samo jak z Polakami.
Pracują dla naszej gospodarki, przyczyniają się dobrze, więc w sumie dobrze, że są tak. Raczej nic złego nie robią, więc jest good.
Jakie ma pan zdanie o Ukraińcach? Co pan o nich sądzi?
Za dużo ich we Wrocławiu, zdecydowanie. Dziękuję.
Dzień dobry. Co pani sądzi o Ukraińcach? Jacy to są ludzie?
No, mówiąc szczerze, nie znam osobiście. Z tego, co tak obserwuję, no pracują u nas, zaklimatyzowali się, mają drugą Amerykę chyba. <laughs> Tak mówiąc szczerze, ponieważ obserwuję tutaj znajomą, to ona się buduje, bo pracuje w Polsce. Także no mają dobrze.
Jest ich tutaj coraz więcej. Czy pani sądzi, że to dobrze?
Oj, nie wiem, bo wie pani, no trudno, no my też się żeśmy po świecie rozsypali, no najlepszy dowód 4 miliony w Chicago, w innych miastach świata, także nie można też być takim egoistą, ale nie dokończę już. <laughs> Także czasem można przedobrzyć, dając komuś rękę jedną czy palec, no to nie wiem, czy to... Oby było dobrze, bo jak na razie to trochę nas tu wszystkich jest no ciasno. Jak tak obserwujemy, to trochę ciasno jest w Polsce już. Oby tylko nie było gorzej.
A czy myśli pani, że ta historia, która gdzieś tam nas podzieliła, wpływa na nasze relacje teraz?
No myślę, że młodych jest teraz dużo. Młodzież inaczej na to patrzy. Nie można ciągle żyć przeszłością w sensie złości, no bo przeszłością trzeba, szczególnie tą dla nas złą i z pamięcią o tych wszystkich, którzy zginęli. No ale młodzież, tu większość przyjeżdża młodych. No to ja nie wiem, czy będą, tylko czy nasi się dostosują też, bo to słyszy się, jak tam nieraz kogoś pobito czy coś, dlatego że był z innej nacji. Także no, oby nie.
Co pan sądzi o Ukraińcach?
O Ukraińcach? No co można sądzić o nich? No jeśli nie rozrabiają, to jest okej.
A rozrabiają?
Zdarzają się takie przypadki, że rozrabiają.
Czy miałeś jakąś styczność może?
Nie, ja obecnie nie, ale znam kolegów, którzy mieli.
I jakie to były kontakty? Pozytywne czy raczej negatywne?
No raczej negatywne.
Mhm. Jakieś sytuacje możesz przytoczyć?
Czy no co tu przytaczać, to nie ma co przytaczać, po prostu jakby byli grzeczni, to by było fajnie, tak?
Co panie sądzą o Ukraińcach? Jacy oni są?
No,
Co możemy powiedzieć? No nie rozrabiają. Najważniejsze, że
no nie, u mnie w klatce mieszkają, bardzo grzecznie się zachowują, przyjemni, także ja mam dobre zdanie.
Jakie pani ma doświadczenia z tymi sąsiadami?
No, rozmawiamy normalnie, kłaniamy się tak jak wychodzą. Dzień dobry po swojemu, my też.
no bo oni to pracują, także cały czas
No, pracują od rana do wieczora. Nie wiem, czy w Pini, czy gdzieś, nie wiem.
no gdzieś tam pracują, ale najważniejsze
Także zachowują się ładnie.
nie ma problemu z nim.
Nie, w mojej klatce nie.
My mówimy.
Z czym pani się kojarzy Ukraina?
Z pracownikami z Ukrainy mi się kojarzy, bo ich jest dużo w pracy u nas.
I jacy to są pracownicy?
Dobrze, bardzo dobrze pracują.
Jakie ma pani zdanie właśnie o tym narodzie ukraińskim? Jacy to są ludzie? Czym się charakteryzują?
O Boże, no normalni ludzie, tacy jak i my. Po prostu no, mają trochę inną kulturę, swoją inną kuchnię, ale tak normalnie dobrzy ludzie.
To są tacy sami ludzie jak my. Mamy bardzo podobną kulturę. Tak naprawdę wszyscy należymy do tej nacji słowiańskiej, więc bardzo, tak naprawdę z pochodzenia wywodzimy się od tej samej kultury tak naprawdę.
A jeżeli chodzi o jakieś takie zawiłości historyczne, czy nas coś może łączyło z nimi lub dzieliło?
No, mieliśmy tą historię taką dość burzliwą między nami, bo były te czasy, kiedy tak naprawdę wybijaliśmy się nawzajem. Wiadomo, nie można tutaj mówić, kto był zły, kto był dobry, bo jakby to były też troszkę inne czasy. Każdy miał swoją rację w tym wszystkim. Natomiast wydaje mi się, że teraz powinniśmy raczej starać się zapomnieć o tych wszystkich zwaściach z przeszłości i jak najbardziej budować taką wspólną ekonomię. Mhm.
A jeżeli chodzi o takie życie codzienne, spotkał się pan z osobami z Ukrainy?
Tak, w Łodzi jest całkiem sporo takich osób.
I jakie wrażenie na panu wywarły?
Normalne, raczej bez żadnych ekscesów tutaj pod tym względem.
Dawno temu, ale to bardzo dawno <laughs> byłam w Kijowie. No to potężny kraj, w ogóle szerokie ulice, w ogóle wszystko wielkie. Wszystko wielkie. A ludzie, no akurat byłam w małej miejscowości, właściwie to na wsi, no zwiedzałyśmy Kijów później. No to był taki rozmach się wydawało, jak się było w mieście, no bo to i metro, to tyle lat temu, mówię, ja miałam chyba 20 parę <laughs> lat wtedy, jak byłam, więc dawno temu. Więc wydawało mi się, że ciekawie. Poza tym, no, jako młoda dziewczyna też zwracam uwagę na młode osoby, więc byłam zaskoczona, bo muszę pani powiedzieć, że wtedy akurat było takie czasopismo Burda, gdzie była moda.
I mi się wydawało, że tu u nas no to dziewczyny korzystały z tego i krawcowe szyły piękne, a tam dziewczyny były właśnie tak bardzo ładnie ubrane. Nawet byłam zdziwiona. No fakt, że no, interesowali się wtedy <laughs> naszymi dżinsami, także, bo wtedy tam to było coś, co trudno było zdobyć, zresztą dużo kosztowało wtedy takie spodnie, które u nas się w Peweksie kupowało. A w ogóle sam kraj jako kraj, no mówię, potężny, chociaż spotkałyśmy się z życzliwością wśród ludzi, bo na przykład źle w pociąg wsiadłyśmy, więc nas też pokierowano, gdzie mamy jechać w dobrą stronę. No i bo na wsi to była bieda wtedy, w tym czasie. A w tej chwili to mi się wydaje, że no do przodu wszystko idzie, no. Dobrze, że do nas przyjeżdżają. No mówię, no ja nie mam nic przeciwko temu.
Dzień dobry, z czym panu się kojarzy Ukraina?
E?
Z czym panu się kojarzy Ukraina, ten naród ukraiński?
A nie wiem, z pracą.
Z pracą. A jacy to są ludzie?
No, na pewno mają dużo trudności, tak, tutaj jak gdyby, żeby może znaleźć taką pracę, jakby chcieli, tak, chociaż nie zawsze, to zależy pewnie od wykształcenia, wieku i tak dalej, ale myślę, że no, pewno są jakieś uprzedzenia, tak, wśród nas w stosunku do takich ludzi, ale to też zależy, tak, każda osoba jest inna, więc są różni ludzie wśród Polaków, są różni ludzie wśród Ukraińców, także.
A jeżeli chodzi o pracę, to jakimi oni są pracownikami?
No, znaczy akurat ja no, codziennie stykam się w pracy z takimi osobami, są one w innych zespołach, także trudno mi powiedzieć, jak się współpracuje z nimi, tak? Ale jeśli chodzi o takie spotykanie się na przykład z osobami z obsługą w innych sklepach na przykład, czy gdzieś jeżeli pracują tak w dajmy na to w sklepie spożywczym powiedzmy, bez problemu, można się dogadać, także nie mam nic przeciwko.
Z czym panu się kojarzy Ukraina?
Proszę panią, z bardzo złym zdaniem.
Tak? Dlaczego?
No bo tak, no. Nie lubię Ukraińców i koniec, no.
A spotkał się pan z jakimiś takimi negatywnymi zdarzeniami? Czy co wpływa?
Nie, proszę pana, tak mnie dziadek nauczył i mama, i ojciec, że wie pani.
A z czego to może wynikać?
No wynika to, proszę panią, jak na nas napadli, jak nas niszczyli, no to tego pani nie pamięta może, nie? No i koniec, nie lubię ich, chociaż pracują u nas, ale wie pani. Nie jestem tym, jak się nienawidzę, ale wie pani, nienawidzę ich, no i koniec, nie będę rozmawiał na ten temat.
Ukraińcy kojarzą nam się głównie z dobrą kuchnią oraz imigrantami zarobkowymi, którzy masowo przyjeżdżają do Polski w poszukiwaniu lepszego życia. Co prawda z jakością ich pracy bywa różnie, ale trudno tu mówić o jakichś wyraźnych różnicach uwarunkowanych kulturowo. W końcu mamy podobny słowiański rodowód i przez wieki żyliśmy w ramach jednego państwa, które nawet dziś miałoby sens, gdyby nie brutalna zbrodnia na Wołyniu, o której większość Ukraińców nie wie lub nie chce słyszeć.